Modlitwa o uzdrowienie ran złamanego serca. Panie, w tym momencie bólu przychodzę do Ciebie, szukając pociechy i uzdrowienia. Wiem, że Ty jesteś Bogiem miłosierdzia, Bogiem, który leczy najgłębsze rany i przywraca to, co jest złamane. Proszę, dotknij mojego serca, tam, gdzie ból wciąż boli, a smutek się zagnieżdża. Ulecz rany, które pozostawił cierpienie, zmaż ślady rozczarowania i straty. Panie, odnów we mnie nadzieję, wiarę i miłość, abym mógł żyć w pełni i w pokoju. Ty znasz głębokość mojego bólu, wiesz, co to znaczy mieć złamane serce. Ale także wiem, że w Tobie, Panie, znajduję schronienie i odnowienie. Twoje słowo mówi, że Pan jest blisko tych, którzy mają złamane serca, i błagam Cię, abyś był przy mnie w tym czasie bólu. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełni moją duszę i przyniesie mi spokój. Napełnij mnie swoją miłością, abym mógł przebaczyć, zapomnieć o urazach i pójść naprzód z odnowionym sercem. W imieniu Jezusa proszę o uzdrowienie moich ran emocjonalnych, o przywrócenie mojej radości i o pokój w moim duchu. Niech Twoja boska miłość otacza mnie i przekształca każdego dnia. Amen. Modlitwa o uzdrowienie ran duszy. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym bólu, moimi otwartymi ranami i moją duszą pełną niepokoju. Wiem, że Ty jesteś medykiem medyków, jedynym, który potrafi uzdrowić to, co jest niewidoczne dla ludzkich oczu, ale tak głębokie i prawdziwe w moim wnętrzu. Proszę Cię, wniknij w najgłębsze zakamarki mojej duszy, gdzie ukrywa się cierpienie, i ulecz wszystkie rany, które zostały zadane przez słowa, czyny i okoliczności, które mnie zraniły. Wiem, że rozumiesz ciężar bólu, który noszę, nawet jeśli nie potrafię go wyrazić słowami. Ulecz rany przeszłości, które wciąż krwawią i uniemożliwiają mi pełne życie. Uwolnij mnie od bolesnych wspomnień, rozczarowań i traum, które mnie ranią, i daj mi nowe, odnowione serce, które będzie w pokoju. Oddaję Ci, Panie, każdy kawałek bólu, który wciąż pozostaje we mnie, i błagam o Twoją uzdrawiającą łaskę. Panie, przemień mój smutek w radość, moją niepokój w nadzieję. Naucz mnie przebaczać, uwalniać się od urazów i puszczać to, co mnie wiąże. Przywróć moją ufność i mój pokój, abym mógł iść naprzód z lekkością i pewnością, że w Tobie znalazłem uzdrowienie. Niech Twoja bezwarunkowa miłość otacza moją duszę, przynosząc mi spokój, ufność i nowy początek. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś ze mną w tym procesie uzdrowienia. W Twoje ręce oddaję moją duszę, wiedząc, że ją odnowisz i uczynisz całą. W imieniu Jezusa modlę się. Amen. Modlitwa o uzdrowienie ran braku poczucia własnej wartości. Panie Boże, przychodzę do Ciebie w tej chwili mojej wrażliwości, prosząc Cię o uzdrowienie ran, które wpływają na moją poczucie własnej wartości.
Wiem, że zostałem stworzony na Twoje podobieństwo i że jestem godny Twojej miłości bezwarunkowej. Jednak często czuję się niepewnie, niedoceniany i niezdolny dostrzec moją własną wartość. Proszę Cię, Panie, przeniknij głęboko w moje serce i ulecz rany, które sprawiają, że wątpię w siebie. Uwolnij mnie od kłamstw i porównań, które niszczą moją pewność siebie. Za każdym razem, gdy pojawia się negatywna myśl, niech Twoje światło i prawda jaśnieją silniej, pokazując mi, kim jestem w Tobie. Ulecz słowa, które usłyszałem w przeszłości, spojrzenia, które mnie poniżyły, krytykę, która zostawiła blizny w mojej duszy i niepewności, które niosłem przez lata. Panie, pomóż mi zobaczyć siebie tak, jak Ty mnie widzisz, wartościowego, kochanego i wyjątkowego. Odnów moją myśl i moje serce, abym mógł przyjąć swoją prawdziwą tożsamość, bez lęku przed porażką lub odrzuceniem. Daj mi odwagę zaakceptować moją niedoskonałość i kochać siebie takim, jakim jestem, wiedząc, że stworzyłeś mnie z cudownym celem. Niech Twoja miłość wypełni moje życie, rozpraszając cienie wątpliwości i wypełniając mnie pewnością siebie i wewnętrznym pokojem. Naucz mnie przebaczać sobie, akceptować siebie i być dla siebie łagodnym, dostrzegając moją godność i wartość. Panie, wzmocnij moje poczucie własnej wartości, abym mógł żyć w większej wolności, pewności siebie i radości, realizując plan, który masz dla mojego życia. W Tobie odnajduję wartość, która nigdy się nie zmienia. W imieniu Jezusa modlę się. Amen. Modlitwa o uzdrowienie ran związanych z izolacją społeczną. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym smutku i duszą obciążoną samotnością. W chwilach izolacji czuję się oddzielony od innych ludzi, oddzielony od samego siebie, a nawet oddzielony od Ciebie. Rany samotności są trudne do zniesienia, a często czuję się zagubiony i pozbawiony celu. Ty wiesz, Panie, jak bolesna może być samotność i jak wpływa ona na mojego ducha. Wiem, że stworzyłeś nas, by żyć w społeczności i relacjach, i proszę Cię, abyś uleczył rany mojego serca spowodowane społeczną izolacją. Uwolnij mnie od uczuć porzucenia i odrzucenia, które często mnie ogarniają. Wyślij swoją obecność, aby mnie otoczyła i wypełnij każdą pustkę swoją boską miłością. Wiem, że nigdy mnie nie porzucisz i że, nawet gdy czuję się samotny, Ty jesteś ze mną. Przywróć moją ufność w relacje międzyludzkie i pomóż mi znaleźć siłę, by znów otworzyć się na świat. Panie, naucz mnie na nowo łączyć się z ludźmi wokół mnie, szukać szczerych przyjaźni i żyć we wspólnocie w miłości i prawdzie. Pokaż mi drogę do uzdrowienia zerwanych więzi i pokonania lęku przed otwarciem się na relacje. Niech Twój duch wypełni mnie, dając mi odwagę przełamać bariery izolacji i mądrość, aby budować zdrowe i autentyczne więzi. W Tobie, Panie, znajduję bezpieczeństwo, które pozwala mi otworzyć moje serce i żyć w harmonii z innymi. Panie, ufam Ci, że uzdrowisz mnie i przyniesiesz mi pokój, którego potrzebuję, aby przezwyciężyć samotność i żyć pełnią życia w towarzystwie tych, którzy mnie kochają i których ja kocham.
W Tobie znajduję pocieszenie i siłę, by iść naprzód. W imieniu Jezusa modlę się. Amen. Modlitwa o uzdrowienie ran związanych z brakiem celu. Panie Boże, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym pustki, szukając kierunku i jasności. Czuję się zagubiony, nie wiem, jaki jest mój prawdziwy cel, nie rozumiem, co mam zrobić ze swoim życiem. Niepewność co do mojej drogi powoduje frustrację i głęboką pustkę w mojej duszy. Ty, Panie, jesteś stwórcą wszystkiego i wiem, że stworzyłeś mnie z boskim celem. Ale często czuję się odłączony od tego celu, jakbym kroczył, nie wiedząc, dokąd zmierzam. Dlatego wołam do Ciebie o mądrość, światło i zrozumienie. Proszę, ulecz rany mojej duszy, które uniemożliwiają mi dostrzec moją wartość i cel. Usuń wątpliwości, niepewności i frustracje, które mnie paraliżują. W Twojej miłości znajduję siłę i odwagę, by uwierzyć w siebie i w plan, który masz dla mojego życia. Panie, prowadź mnie w poszukiwaniach mojego prawdziwego celu. Pomóż mi zrozumieć, jaka jest moja misja tutaj na ziemi i żyć zgodnie z Twoimi planami. Objaw mi pasje, które umieściłeś w moim sercu oraz talenty, które mi dałeś, abym służył Tobie i innym. Naucz mnie dopasowywać moje działania do Twojej woli, aby moje życie miało znaczenie, cel i wpływ. Niech Twój pokój wypełni moją myśl i serce, rozpraszając wszystkie wątpliwości i napełniając mnie pewnością, że Ty poprowadzisz mnie właściwą drogą. Daj mi odwagę, by postawić pierwsze kroki, nawet jeśli nie widzę całej drogi przed sobą, wiedząc, że w Tobie znajduje się cel, którego tak długo szukam. W imieniu Jezusa modlę się. Amen.